Wolny Ulfi. <laughs> Mama ginekolog, z tego co wiem, to... To dość drażliwy temat.
No generalnie, no wiesz, jak to.
<laughs> Kto, czekaj, to, to w ogóle... Ty to piszesz tutaj na tym, bo ja sobie...
Nie, to szwedzka, to szwedzka.
Bo ja sobie patrzę...
<laughs> Mama ginekolog, co to za nick w ogóle, iks de?
Nie, no, Szwedzka Panda, czyli nasz researcher, napisał, robi takie dopiski do linków i napisał: mama ginekolog, co to za nick w ogóle iks de? To lekarz, który przyjmuje swoje koleżanki bez kolejki. Przykładowo Lil Masti podczas jej ciąży.
A to nie jest tak, że oni są jakoś rodziną? Już dale, dalekimi kuzynkami, czy coś takiego? Była taka, taka akcja, z tego co ja pamiętam.
No właśnie chyba...
To pierdolnąłeś farmazona. <laughs>
Nie, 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 ja tylko przeczytałem tutaj to. Co tutaj mamy. Ale wejdę sobie na Twitter.
Aha, usunięty.
Usunięty. Czekamy na rozwój wydarzeń. No ja ogólnie jakoś tam, nie wiem, tego kobiecego... Yy, tej kobiecej strefy influ aż tak nie śledzę.
Śledzimy, ale to nie jest w takim stopniu, że jesteśmy w to wczuci, nie?
Ta, ta, ta. Ja muszę zobaczyć ten, zobaczyć sobie, a może nie wiem, z, złapać jakiś statement od mamy ginekolog. Napiszę do niej dzisiaj. To wam opublikujemy na kolejnych aferkach.
Albo ona taki da statement, mi go wtedy po prostu wam przeczytamy.
No. Boxdel, znasz Murcki? Dzielnicę Katowic? Jasne, że tak. Konop Newsa o tym zrobił. Story Lil Masti. Wejdźmy sobie na storkę Lil Masti. Może ona nam coś więcej powie. Czy na walce był kop w jajka? No Jezus Maria, jak mnie to denerwuje. <laughs> Tych wszystkich rzeczy... Yy... Ale wiesz co, nawet ci powiem, bo było to już poruszane. Kopno, miałem suspensor na jądrach. Przejechał mi nogą po suspensorze, wbił mi suspensor się w jądro i zacząłem, zacząłem czuć dyskomfort. Chwilę jeszcze walczyłem, potem dostałem jedno kolano, dostałem drugie kolano. Jesteśmy amatorami. Ja wziąłem sobie ten suspensor, poprawiłem, powiedziałem, że chwila, bo mnie boli po prostu i naprawdę mnie te jądro bolało. Założyłem sobie ten suspensor na jaja, poprawiłem sobie to, chwilę poczekałem, żeby mi się to ustabilizowało i, i zaczęliśmy się bić.
I pół, kurwa, i poszło.
W ramach rekompensaty dla Pawła Jóźwiaka mógł mnie bez żadnej gardy kopnąć w brzuch raz, kopnął mnie drugi raz i po prostu poprawiłem ten, ten, poprawiłem ten suspensor, temat zamknięty, kurwa no.
Że nie, nie walczył, nie mogę walczyć, kurwa, z, w tym, w suspensorze, który jest na połowie moich jąder tą ścianką. To okropne uczucie.
Może też
Afera jajeczna, no co mogę powiedzieć, no.
pęknięte jajo.
Nie było to, to nie było coś takiego może jak ten, jak takie turbo kop w jądro, yy, że ten, że bolało, tylko po prostu przesunął mi ten suspensor.
A poza tym zrozumcie, to chronił koguta.
Ja też nie wiem, na jakich to działa zasadach, czy ten, jak jądro boli, no to wiadomo, że po prostu muszę sobie to poprawić, no musiałem sobie to poprawić. Tam nie było żadnej wątroby i tak dalej, ja po prostu dostałem ten, dostałem na jajo. Przejechał mi tak po jajach.
Kule bele.
No. I, no i bolało.
<laughs> Kończmy aferę jajeczną.
No.
Przechodzimy do story Lil Masti, moi drodzy.
Poza tym, swoją drogą, już abstrahując od tego, że ktoś tam sobie będzie gadał teraz, że no tak, ale wiesz, to jest, to powinieneś powiedzieć ludziom, w obliczu tych wszystkich fauli, które on mi zrobił na tej walce, palce w oko, te trzymanie siatki i tak dalej, to kurwa naprawdę nikt nie powinien się kurwa sapać już o te jądro, nie? Bo bez jaj tej.
Tak jakby <laughs> no, overall, no to kurwa wiesz.
<laughs> Tak. No. Przecież ona przyjmuje tych ludzi w godzinach y, po pracy. Komu, co do tego, komu... No tak, no Matias, ja nie znam afery. Wiem jedynie, że N F Z wystartował tak.
Bo gadaliśmy, nie jesteśmy w to jakoś wczuci, nie? Po prostu.
Zobaczmy, co u Lil Masti.
Kochani, jak tam wasze samopoczucie?
Wygląda to dobrze.
A tutaj.
You're the light, you're the night, you're the color of my. Don't love me.
Ciemniejsze czy jaśniejsze? Ciemniejsze.
Nie no, jaśniejsze.
Ciemniejsze.
Czemu kurwa nie mogę w to kliknąć?
Chuj jest zbugowany.
Okej.
Badass bitch.
Nie ma tu żadnych informacji, dziku. Zdrówka dla małego. Siemano, pamiętasz może szkołę, do której chodziłeś? Dowiedziałem się, że chodzisz do klasy sportowej. Może kiedyś byś wpadł. Nie, jakoś wiesz co? Nie mam ochoty tam wracać, nie? No by nie było, to jednak gimnazjum nie wspominam jakoś tam turbo zajebiście.
Nie był to twój najlepszy czas w życiu?
No.
Ej, pamiętam, jak ty miałeś kiedyś taki film rysowany na, na Boxdela.
No.
Czy też na Idltiego było.
No. Jakoś tak szczerze to średnio wspominam czasy gimnazjum. Technikum zajebiste. Technikum spoko. Śmiesznie było, git, ale gimnazjum kurwa średnio w chuj, nie?
Sprawdźcie moje bardzo zmanipulowane wywiady z ostatniego Fame. Siema z dupy, zobaczymy.
Siemano.
Ale teraz idziemy do kolejnego newsika, mianowicie Nitro wyzywa Hubzika. O co w tym chodzi, Ulfi?
No, generalnie co, Hubzik chyba podśmiechiwał się kiedyś, że Nitro zero trzy, że po, po, po walce. Eee, no, musiałbyś to puścić. No, no, tam oni, oni się już jakiś czas podgryzają generalnie.
Dobra.
Eee,
A, ale czekaj, bo jak, bo w sumie jak, a jak to jest teraz z pokazywaniem Sergio?
no właśnie też nie wiem, jak to jest teraz.
Może byśmy nie ryzykowali tego na razie. Tak samo mam z Rafonem, nie? Że Rafona też żeśmy chcieli pokazać i tak, kurde.
Można? Hm.
Hmm.
Czekaj, czekaj, bo tam coach napisał, że...
No dobra, no to możemy ten. Wardęga też, też w sumie pokazywał.
A, no to luz.
Ja pamiętam, jak, jak ta k***a, mała parszywa k***a za każdym razem przyjdzie, Sergiusz, pogadasz ze mną chwilę. Mówię, k***a, stary, nie chce mi się. Po pierwsze, głupie wywiady to są, po drugie, no k***a, no wolę pójść na, na trzy duże kanały i tyle, niech to ludzie zobaczą, a nie kurwa jakiś, w jakiś, w jakiejś otchłani internetu publikować, no. Zawsze taki smutny. No, a jak wyszedł ten film na mnie, <laughs> to ta k***a, mała parszywa d***a zaczęła pisać takie rzeczy w zasadzie, no, ja wiedziałem, jaki on jest, ja już mu od pół roku wywiadów, ja już z pół roku wywiadów z nim nie robiłem, poznałem się na nim, jest złym człowiekiem. Nie, <laughs> przecież to, no, przecież to hit jest. I gdzieś takie piętnaście postów.
Ta, bo to jest to. Yy, Hubzik z Fame News. Yy, wcześniej...
To było po filmie, nie wiem, ale się dowiem.
Tak, po filmie nie wiem, ale się dowiem, Hubzik napisał generalnie film o Nitro bardzo dobry, jak większość od autora, choć za dużo się nie dowiedziałem. Shot z Sandrą i synem to dla mnie nowość. Nitro to na sto procent nie kreacja, po prostu wynik nieprzewidywalnej popularności hajsu, która w połączeniu ze średnią kulturą osobistą, nastawieniem na zysk i brak większego celu w życiu okazuje się, że zabawki na czterech kółkach nie dają satysfakcji, po prostu tworzy taką osobę. Ja mu pod kilkoma względami to nawet współczuję. Z nim problem jest taki, że prywatnie zaczyna w zawsze bardzo dobrym stylu. Po kilku przypisałbym temu jednak jakąś interesowność. Wie dla kogo się uśmiechnąć i podejść, bo by ci potem go bronili w dyskusjach, które sam Nitro niewątpliwie tworzy, wstawiając kolejne przewidywalne, średnio śmieszne bejciki. Wejdźmy sobie na profil, bo chyba on coś tam zrobił. Hubzik.
Hubzik.
Coś wrzucił na Insta.
<laughs> Ma fotę z tobą.
To nawet dwie. Atencjusz jebany.
<laughs>
Jak
A ten Harry Potter k***a to taki hipokryta mi się. No, ja pamiętam.
Witam, z tej strony Hubzik lub jak to woli Mała Parszywa Kurwa. Jak widzieliście, Nitro się o mnie wypowiedział w internecie.
Ale wygląda trochę jak Harry.
Harry Potter.
<laughs>
Wypowiedzią ciężko to nazwać,
Kana, Ka, Kaniowski na live mi, mówił, że mimo, że pocisz się jak świnia, to nigdy od ciebie nie czuł przykrego zapachu. <laughs>
<laughs>
Zdradzisz yy, ten, czy... <laughs> Kurwa Kaniowski!
Kurwa, w sumie, w sumie to jest prawda, stary.
Kaniowski, ty dziwko.
Ej, ale to jest w sumie prawda, to jest pojebane.
<laughs>
Od, od ciebie rzadko jebie.
No tak, no. Ale co ty, przepraszam bardzo, co ty teraz, kurwa, ty jesteś po jakiś, nie wiem.
ale na
Ale co? No stary, no po treningu no to chyba wiadomo, nie? Ale myjesz się i potem jest git.
Zostałem to bez komentarza, stary.
<laughs> Fajny chuj.
tak to określę. Dlaczego odpowiadam dopiero teraz? Robiłem rzeczy ważniejsze. Grałem w C S A. Wstawiłem wam to na story. Jak już się oswoiliście, to odpowiadam. Spodziewałem się tej odpowiedzi. Spodziewałem się, że ona będzie po jakimś czasie, jak już jakby wszyscy wiedzą, że u Nitra w głowie jest jakby niezbyt dobrze, nie od dziś. Zawsze twierdziłem, że on inteligentną osobą w miarę jest. Może nie emocjonalnie, jak się okazuje.
Swoją drogą, stary, czemu ty mnie wąchasz, kurwa, tej?
No kurwa, ty jak jedziemy razem w aucie, no to chyba czuję, nie? Czy jebie od ciebie, czy nie. No jakby nie przekminiłeś tego. Że to jakby, no jakbyś jebał, to...
Ty często, stary, nadstawiasz nos nade mnie.
Nie no, bardzo często no, jest taka sytuacja, że po prostu dajesz mi pacha, a ja tak. Mm, stary, dwa na dziesięć dzisiaj.
Ty jesteś osobą wąchającą.
No kurwa, jest, jest taka sytuacja, afera potowa.
Zwęszyłeś okazję. Zwęszyłeś okazję. <laughs>
<laughs> Nie ukrywam, że czasem się zdarzy powąchać pachę i mówię tak, no dzisiaj serce bulka. Dzisiaj rosół. Dzisiaj zajebiście. Zdarzają się takie sytuacje. <laughs>
Nowa ksywa, niuchacz.
Niuchacz.
<laughs> Boxy dość dużo transfer dobiera do H L, kto w zamian.
No jak na psa, jak na psa przystało, no to nos to mój główny, wiesz, narząd, nie, tutaj. Naj, największe zmysły.
Bardzo podoba mi się bardzo podoba mi się współpraca z High League'iem z tego względu, że możemy wymieniać się zawodnikami. Też na pewno coś wam, no ogólnie po gali H L-owej może być tak, że będzie też gala taka fejmowo H L-owa, no bo też z H L.